Witam serdecznie. Już nie dograłem końca tej ściany wczoraj. Eee, teraz wlatują pierwsze te cztery płyteczki. Docięte są, tylko je wkleić. Wczoraj już kleju brakło, nie, nie chciałem się już mieszać, bo już była e, po siódmej godzinie, także po prostu olałem to. Przykleję pierwsze i poczyszczę i będę się brał za fugowanie, zanim te trzy ściany pofuguję, to to spokojnie wyschnie, pofuguję całą tą ścianę, te okno na koniec, geberyt, no i podłogę, także dzisiaj chcę wszystko zafugować. No i tak to wygląda z listewkami, wszystko zostanie pofugowane, wszystkie rogi zostaną zasylikonowane. Myślę, że jest spoko. Także <clears throat> biorę się za czyszczenie tego, powybijam sobie te klipsy w oknie, przykleję te dwie płytki, czyszczę wszystko, pucuję, mieszam fugę, fuga z Mapeja. Tu wleci taka jasna sto trzydzieści dwa, a na podłogę wleci grafit. Znaczy grafit, antracyt. Antracyt sto czternaście. Na geberyt i na podłogę. Podłoga jest taka sama jak geberyt. Dlatego ten antracyt wchodzi na to, a ta jasna wlatuje na ściany. Także lecimy z tematem. Jeszcze taka refleksja mnie naszła, bo tutaj mam e, te klipsy, które ja stosuję. No te też stosuję, ale rzadziej. E, to są z Solida, a te są po prostu, które kupuję na, na internecie. I chcę pokazać, jak się wybijają, nie? Także nawet klej jest, a i tak wybiło tego klipsa fajnie całego. Tak samo z tej strony też spokojnie wszystko wybiło. No i tak samo się wybijają te. Także i też jest klej, i też w miarę tam wybiło. Eee, wychodzą fajnie z tego względu, że było wczoraj płytkowane i nie ma problemu. Jakbym to zostawił na weekend i przyszedł po weekendzie, to gwarantowane, że tutaj eee, no wyszłoby albo równo z klejem, albo nawet by wystawały te, te plastyki. Także <clears throat> zawsze na drugi dzień czyszczę, nie zostawiam tego na dłużej, bo, no bo później jest problem. Tak? A ten klej jest jeszcze w, w takim stopniu fajnym, że nożykiem idzie fajnie jeszcze wyskrobać, poczyścić i, i nie ma z tym problemu, tak? Tak samo jak tutaj, o, pod klipsem został klej. Teraz tylko nożykiem delikatnie wyczyścić. Wszystko muszę wyczyścić na bieżąco. Przemyć do porządku z tego względu, że jest jasna fuga. No i ten klej później może wychodzić, tak?
Dlatego wszystko trzeba do porządku czyścić. No. A tutaj chciałem pokazać po prostu, jak się wybijają te klipsy, jak się wybijają te klipsy. Dla mnie jest to samo. Po prostu te są tylko troszkę sztywniejsze, grubsze, sztywniejsze, te są troszkę cieńsze, bardziej elastyczne. Ale dla mnie, szczerze, ja nie przepłacam i tyle. No. Tak jest moje zdanie. Tyle w tym temacie. No i dobra, łazienka jest cała wyczyszczona. Tamte dwa, te cztery klipsy jeszcze zostały, ale to zostawiam na razie jeszcze. Niech sobie to schnie. Że już bym mógł wybić, fugować, ale <clears throat> bo już minęło cztery godziny, ale zostawiam to jeszcze. Sufit wleciał już na drugi raz. Już wygląda tak, jak powinien wyglądać, ale jeszcze jedna warstwa wleci, żeby go po prostu tak zapieczętować, żeby był tak, jak powinien być. No. Wszystko reszta zostanie później przeakrylowane dookoła. Tutaj tego klipsa na razie zostawiłem. Muszę sobie przykręcić jakąś śrubkę tutaj, żeby mieć tu światło, bo jak wezmę tą lampę, to troszkę ciemno. Fugę już mam namieszaną. Przemieszam sobie ją drugi raz. Taka konsystencja, o, nie jest taka właśnie za gęsta. Na podłogę dam troszkę gęstszą, z tego względu, że jest gres. Tu jest ceramika, więc taka konsystencja poleci na ścianę. Zaczynam od tej ściany. Tą ścianę pofuguję tu, tu, no i tą na końcu tak pofuguję, to już będę mógł te klipsy wybić, wyczyścić, zafugować te okna, żeby mieć temat zamknięty. No i jak wleci jasna fuga, przemyte będzie wszystko, na ceramice będzie fajnie, bo to pójdzie moment. Tym bardziej, że no, naciągnę sobie taką ścianę, zafuguję i zaraz ją myję, z tego względu, że no, ceramika ciągnie, ciągnie, naprawdę ciągnie wodę. No i jak pofuguję tą jasną, no to biorę się za podłogę i geberyt, tak? Ściągam wtedy tą folię, czyszczę wszystko, czy płytki są wyczyszczone, tak? No ale wyodkurzam wszystko do porządku i zabiorę się za podłogę. Także nic no, przemieszam sobie jeszcze raz i lecę z tematem, a Wam puszczę jakiegoś tam timelapsa, zobaczymy. No.
Yeah. Sometimes I get so mad, there's no controlling me. My thoughts get so bad, I'm like, I might grab a bat, I don't know. My wrath, my blood boils over like, oh God, here goes. I lost all feeling from my head to my toes. You said some shit that I can't let go, so just stay tuned for the rest of the show. So have you ever felt betrayed? Switches how you see things, realize something needs change. Cause I know you got me f***ed up, let me show you what's up. Cause enough is enough. I'll take a face full of pavement just To make a statement, I know there's no turning back. Oh God, adrenaline wasted, so mad I can taste it. I know there's no turning back. I'll do what it takes, I ain't making mistakes like that. I'll bleed on your face to make you go take it back. I lose my shit, I go crazy when I'm mad. And now you go wish you would shut the fuck up real bad.
No i tak wygląda ta fuga. Już nadaje się do mycia. Także biorę czystą wodę, gąbkę i zaczynam to myć. Powiem Wam, że źle mi się strasznie fuguje, bo mnie coś łokieć boli i nie umiem normalnie tą pacą powyprowadzać tak, jak powinno być. Dlatego te płytki są troszkę brudne. No ale trudno, no. Więcej czasu poświęcę przy myciu i tyle, no. Nic nie poradzę. No. Także tak to mniej więcej wygląda. No i wiadomo, te biorę po skosie zawsze. Tu na, staram się nawpychać fugi i normalnie w poprzek jadę, a te trzeba po skosie, bo jak przejedziecie tak czy tak, no to tutaj później się zrobią wgłębienia, więc po skosie trzeba jechać tą bacą. No i tyle, no. Dobra, biorę się za mycie i, i lecę dalej z każdą ścianą po kolei.